O niezwykle ładnej asystentce na stażu, małym koniobijcy i dobrym lekarzu. Czyli praktyka doktora Antoniego i jego pierwszy pacjent. Historia leczenia fiksacji seksualnych z 1809 roku, spisana wierszem autorstwa pana Fuczkowieckiego. Doktorze, ma pan dzisiaj pierwszego pacjenta, rzekła asystentka, zadziornie uśmiechnięta. Głosik miała taki słodki i melodyjny. Mówiła do tego w sposób finezyjny. Zza kontuaru głowę lekko wychyliła, przez szparkę w drzwiach oczko zadziornie puściła. Na imię miała Jagoda, prześliczna panienka. Przez próg przeskoczyła jak mała sarenka. Człowiek robił się głodny i skory do omdlenia na tę miłą buzię od pierwszego spojrzenia. Chwileczkę, odparł lekarz. Potrzebował czasu. Właśnie się małego z twarzy pozbył grymasu. Dość powiedzieć, że gabinet nie był szałowy. To tu, to tam lekkiej potrzebował odnowy. Wszystko tu było stare, brzydkie i zużyte. Na ścianach jakieś zacieki niedomyte. Wyglądało, jakby tu sypiali włóczędzy. Lecz na remonty potrzeba pieniędzy. Dlatego praktykę chciał jak najszybciej otworzyć, podwaliny pod klinikę zacząć tu tworzyć. Wpierw skupił się na podstawowym personelu. Z początku myślał o jakimś czyścicielu, potem o fachowcu, techniku lub malarzu, lecz nikt nie chciał się pojawić na stażu. Szukał kogoś, kto tu nada zdrowego ducha. Szczęśliwie trafiła się zadziorna dziewucha. Z powabem swym wdziękiem i uśmiechem ognistym pomieszczenie to wydawało się mniej mglistym. Lekarz przez to myśli miał spokojniejsze. Miejsce było dzięki niej dużo przyjemniejsze. Był to niedrogi lokal w centrum stolicy, oddalony zaledwie o kilka kroków od kaplicy i sklepu rybnego, który co dzień z rana otwierał swe wyroby na klientów nacierania. Pomysł był dość prosty, zarazem genialnym. Człowiek mógł iść po obiad w stanie agonalnym, wracając wejść do doktora po krople i maści, potem na nogi stanąć nawet po zapaści. Nie jest dziś łatwo odwiedzić specjalistę. Wizyty są drogie, odpowiedzi mgliste, a społeczeństwo zaniedbane i chore. Kolejki do przychodni robiły się spore. Miejsce w sam raz do prowadzenia ośrodka. Wpływa to korzystnie dla zdrowia i żołądka. Chociaż niestety woń śledzia i dźwięk kościelnych dzwonów rozchodziły się gęsto wśród najbliższych domów. Utrudniało to pracę zdrowia adeptowi. Lecz początki są ciężkie, młodzi są gotowi. Wszak był to nabytek łatwy i tani w utrzymaniu. Czy na praktykę wystarczy, okaże się w praniu. Był to prezent od losu na dobre początki. Nie ma co marudzić, wystarczą porządki. Zwłaszcza dla młodego lekarza bez nadmiaru gotówki, który liczył pieniążki co do każdej stówki. Bieżąca woda, dwa pokoje i poczekalnia, nie tak dawno temu mieściła się tu pralnia. Stąd w pomieszczeniach dobra wentylacja, chociaż ze sklepem rybnym to słaba korelacja. Więc zakład zamknięto ze względu na zapachy. Każdy kupiec był tu zniechęcony przez strachy, że wszystkie nieprzyjemne rybne aromaty przyprawiały ich na starcie o klientów straty.
Młody doktor się nie bał o smrody dławiące, w razie czego w zanadrzu miał sole trzeźwiące. Przerobił więc pralnię na lekarską praktykę, gotowy czynić dobro, zdrowie i etykę. A zapału mu nie brak, młodość ma swe prawa, ludziom takim jak on należą się brawa. Z dobrego serduszka pomagał ludności przezwyciężać z nimi zdrowotne trudności. Po studiach lekarskich powrócił z zagranicy i aby nie marnować talentu po próżnicy, czym prędzej przystąpił do działania na rzecz ludzi zdrowia i duszy ratowania. Jak na szpilkach czekał na pierwszego pacjenta. Panna Jagoda też była tym bardzo przejęta. Tego dnia już od samego bladego świtu chodziła podniecona do granic zenitu. Zależało jej, aby po okresie próbnym pan Antoni uznał, że jest pracownikiem cudnym. Poproś go tu, proszę, odpowiedział gardłowo, gdyż jedną ręką przyciskał nos i czoło do chirurgicznej bawełnianej maski, nasączonej olejkami po same zatrzaski. Wciąż nie przywyknął do drażniącego zapachu, który to wszędzie zupełnie bez postrachu po całym pokoju się w pełni rozchodził, gdy ktoś drzwi uchylał, wchodził lub wychodził. Przeto swe nosy musieli okrywać całkiem bawełnianą maską lub szmatki kawałkiem. Wyglądało to profesjonalnie i na nową modę, co prawda zasłaniało nieco urodę pani Jagody. Nie to jednak było najważniejsze, chociażby jej kompetencje, może nie tutejsze, jednak bardzo przydatne w łapaniu klientów. Miała kobieta do reklamy wiele talentów. Wiedziała, jak zrobić z nich dobry użytek. Stare, niemiłe pielęgniarki to już jest przeżytek. Już na sam widok w recepcji tej dziewczyny człowiek chciał wskoczyć do szpitalnej pierzyny i poddać się panny Jagody kuracji, brania leków, a nawet lewatywy aplikacji. Przyszła tutaj niedawno jako klientka, a tego poranka już jako asystentka rozpoczęła pracę na rzecz doktora. Wtedy była jeszcze poważnie chora. Bolały ją bardzo plecy i pośladki. Po ludziach chodzą takie przypadki. Lekarz dokładnie obejrzał i wymasował, całe leczenie w mig dopasował. Co tydzień przepisał domowe odwiedziny na poprawę zdrowia młodej dziewczyny. Dzisiaj u doktora na okresie próbnym rozpoczęła pracę w zawodzie żmudnym, pełnym trudów przy pacjentów pielęgnacji, ale za to z pomocy pełnym satysfakcji i uśmiechów, którymi obdarzała każdego, czy to napotkanego dziecka małego, albo też i uroczego starszego pana, którego to kokietowała od samego rana. Gdy szedł akurat do sklepu rybnego, pewnie kupi coś do domu bardzo smacznego, na obiad dla swojej ukochanej żony. Za to pod gabinetem oczekiwał przerażony młodzieniec, który na korytarzu grzecznie siedział, myśląc, co by pan doktor powiedział na jego problemy, których to bardzo się obawiał. Z racji młodego wieku ciągle sobie wmawiał, że przed urodzinami położą go do piachu 18, aż cały się trząsł ze strachu. Za biurka tymczasem wstał doktor Antoni. Po gabinecie ze stetoskopem w dłoni przechadzał się z zamyśloną twarzą. Miał chwilę czasu, nim pacjenci się pokażą. Aby się trochę postarzyć i dodać sobie powagi, zapuścił gęste wąsy i zawiązał dla odwagi krawat od mamy. Rano było trochę chłodnie, więc ubrał się dosyć grubo, ale i modnie. W elegancki zestaw z ciepłej marynarki, skrojony dokładnie od krawcowej miarki.
Muszkę starannie dobrał do kamizelki, włożył zwiniętą poszetkę do butonierki, w koszuli zadziornie podwinął rękawy, bo gdy co chwila popijał mocnej kawy, zauważył, że sobie poplamił mankiety. Nie miał przecież dziś czasu na takie bzdety. Sączył ją, by energię z siebie wykrzesać. Ledwo starczyło czasu, żeby się uczesać, napomadować i starannie wąsy ułożyć. Zastanawiał się też, co na siebie włożyć. Myślał nad medycznym fartuchem, lecz gryzłoby się to z nowoczesnym duchem czasów, w którym trzeba wyglądać elegancko, w stronę dam zachowywać się nonszalancko i generalnie mieć na uwadze wyposażenie gabinetu, aby pacjenci mieli wrażenie, że tu uprawia się poważną naukę, dlatego powciskał w prawie każdą lukę najnowocześniejsze medyczne urządzenia, tak aby już od samego tylko patrzenia człowiekowi się weselsza robiła dusza, gdy się dowiedział, że wpadł w ręce geniusza. Sprzęt laboratoryjny porozkładał wszędzie. Pod ręką miał ulubione swoje narzędzie, którym to jest wielkie szkło powiększające. Nawet gdyby medyk miał ręce lekko drżące, bo pracował od rana i z przemęczenia słabł już, ale nie miało to znaczenia wcale, bo dzięki temu specjalnemu szkiełku widział wszystko wyraźnie, nawet w gardełku. Uchu czy nosie dostrzegał zaczerwienienia. Dostęp przez to był dość łatwy do popatrzenia. Bo gdy pacjent ubranie swe lekko rozchyli, we wszelki otwór mógł zajrzeć i w jednej chwili ocenić stan każdego członka i wyrostka. Z takim sprzętem była to naprawdę drobnostka. Bez tego występowały pewne wahania. Czasami dochodziło do zgadywania. Może to duży pieprzyk, a może to piegi? Zaraz dopasujemy do tego zabiegi. Konsekwencje to mogą rodzić poważne. Pochopne decyzje bywały nierozważne. Jak wtedy, gdy pewnej szanownej kobiecie nakazano, aby codziennie w toalecie naciskać i ciągnąć prosto za swe sutki, co mogło naprawdę mieć bolesne skutki. Albowiem stary lekarz pomylił je z pryszczami. Z lupą takie problemy dawno już za nami. Teraz zamiast zaśmiecać myśli banałami, można w końcu się skupić nad siłami poważnie grożącymi naszej populacji. No ale czas przygotować się do konsultacji. Pani Jagodo, proszę tutaj o pacjenta. Zaraz spojrzymy na tego delikwenta. Moim lekarskim, specjalistycznym okiem. I tutaj wchodzi zaraz dziarskim krokiem. Trudem szło mu ukryć entuzjazm i podniecenie. Nie mógł się doczekać, aż pomoże w potrzebie stojącemu w progu biednemu młodzieńcowi, bardzo przejętemu, czy doktor go uzdrowi. Ten łypnął okiem z nad swojego siedzenia, wstępnie chciał ocenić, z kim ma do czynienia. Chłopak 15-letni, za to ogarnięty, meszek pod nosem lekko wyrośnięty, kręcone ciemne włosy spadały mu na czoło, przykrywały drobne piegi rozsiane wokoło, nosa na siłę widać śmiesznie zmarszczonego, przybysz przez to chciał wyglądać na poważnego. Czy można, panie doktorze? Rzucił nieśmiało. Zaczął kulturalnie, to się spodobało lekarzowi, który cenił sobie wychowanie. Szybko chłopca zaprosił na wstępne badanie. Proszę, młodzieńcze, na kozetce zaraz siadaj, o wszelkich swych objawach mi tu opowiadaj. Chłopak zaczął opisywać dolegliwości. Nie chciał, aby zaszył jakieś wątpliwości. Na temat choroby kontynuował szczerze, pełna lista objawów zaraz się tu zbierze. Czuję się jakby chory, chyba coś mi dolega, jakiś ospały, może coś w kiszkach zalega. Czasem nawet delikatne czyjeś spojrzenie powoduje u mnie dziwne rozkojarzenie.
Przykładowo dzisiaj przy sklepie rybnym czułem, że jestem na końcu niechybnym. Serce zaczęło walić w piersi jak młotem, plecy całe oblały się zimnym potem, nagle coś twardego mnie zaczęło uwierać, w okolicach krocza zaczęło przybierać, na wadze, kształcie i mocno na długości. Poczułem też pewną zmianę na objętości. Do tego bóle i kłopoty w chodzeniu. Problem może tkwić w przyrodzeniu. Po podbrzuszu też mnie coś mocno wierci. Obawiam się, że może to być przyczynek do śmierci. Padłem wtedy na ziemię, cały zesztywniałem. Na niechybny koniec już tylko tam czekałem. Szczęśliwie pani Jagoda mnie zauważyła, udręką mym strasznym szybciutko ulżyła. Pięknym swym głosem mnie tu zawołała, ze szponów śmierci niechybnej wyrwała. Dlatego tutaj wszedłem, szukam pomocy. To już nie jest kompletnie w mej mocy, aby dojść do przyczyn słabości rozwiązania, powodów tego fatum dobrego poznania. Proszę, doktorze, zaradź prędko coś na to. Nie chcę czuć się tak bardzo pstrokato. Podejdź do mojego biurka, młody człowieku. Chcę ci się lepiej przyjrzeć, a w moim wieku musisz stanąć nieco bliżej, już nie to oko. Otwórz mi tu teraz buzię bardzo szeroko. Tylko wezmę w dłoń lupę i zobaczymy. Zaraz coś mądrego ci tu doradzimy. Nie trzeba było przyglądać się jednak zbyt wiernie, by dostrzec, że pacjent faktycznie wyglądał mizernie. Oczy jak dwa spodki, czoło rozpalone, na dodatek uszy były całe czerwone. Co prawda czyste, bo to przecież nie prosie. Za to jakaś koza znalazła się w nosie. Następnie przeszedł niżej, spojrzał do gęby. Niektórzy mogliby tu myć częściej zęby. Jednak gardełko czyste, migdałki ładne oba, pewnie gdzieś głębiej siedzi choroba. Stetoskopem osłuchał płuca i oskrzela, gdy pacjent zakaszle, wcale nic tam nie strzela. Po tej wstępnej analizie uczonym okiem już wiedział, że jego następnym krokiem będzie bardzo dokładne kiszek przebadanie, zmian na skórze wizualne ocenianie, także szumów usznych dobre osłuchanie, do tego patyczkiem woskowiny wyskrobanie, pewnie też kolan młoteczkiem ostukanie, a może i zdrowotne krwi upuszczanie. Doktor jeszcze się bliżej pacjenta przesunął, na swoje uszy stetoskop sprawnie nasunął i po niewczasie zaczął się przysłuchiwać. Coś tam notować, lekko głową kiwać, wszystko dodawać, dzielić i odejmować. Wynik musi przecież do czegoś pasować. Była tam na studiach pewna uczona księga, na granicy tego, jak mnie pamięć sięga, to w niej znajdziemy wynik odpowiedzi, co tam za paskudztwo w twych kiszkach siedzi. W ostatniej części, kontynuując badanie, poprosił pacjenta o spodnie rozebranie. Przeczyścił wtedy dokładnie swą medyczną lupę, ponieważ chciał pacjentowi jeszcze zajrzeć w dupę, ale weszła właśnie nasza pani Jagoda. Jakaż to wspaniała była jej uroda. Doktor zwrócił jednak na to uwagę, że chyba przez gapiostwo lub nierozwagę zapomniała zapiąć guzików fartuszka, przez to można było dojrzeć fragment cycuszka. W gabinecie lekarskim nie było to właściwe. Nie dość, że działało na pacjentów drażliwie, mogło to też rozproszyć w pracy lekarza. Wtedy naprawdę pomylić czasem się zdarza u biednego pacjenta jego tyłek i głowę. I już z tego mamy nieszczęście gotowe. Takie przebijające spod bluzeczki sutki mogą mieć dla pacjentów opłakane skutki.
Biedacy siedzą w gabinecie chorzy, a medyk do oka im termometr włoży. Przez nieuwagę i brak dobrego skupienia mamy w takich przypadkach do czynienia z bałaganem, a wtedy nawet i eksperci mogą doprowadzić pacjenta do śmierci. Z takim błędem w medycznej sztuce nie mógłby liczyć na postępy w nauce i swojej świeżej zawodowej karierze, bo zaraz rozniosłoby się po eterze, że u doktora degrengolada panuje. Zupełnie przyzwoitości nikt nie pilnuje. Lecz co to się z nim dzieje, aż nie do wiary. Wtem chłopak się zrobił jakiś tępawy. Nikt do tej pory nie zdawał sobie z tego sprawy, nagle nasiliły mu się wszystkie objawy. Wpatrywał się nieobecnym wzrokiem jak kołek. Doktor szybko musiał podłożyć mu stołek. Silne, zimne poty wystąpiły na czole, zupełnie jakby postawili go w szkole przed tablicą z matematyki, gdzie miał odpowiadać na różne szkolne tematyki. Medyk kolejnych dokonywał obserwacji, te czynności wymagały adnotacji. Nogi pacjenta zrobiły się jak z waty, uścisk dłoni słaby i galaretowaty. Kiedy w końcu opanował rąk drżenie, doktor zmierzył mu aparatem ciśnienie. Wszystkie normy były przekroczone, serce waliło w piersi jak szalone. Jedna rzecz zwracała uwagę szczególną. Widział już coś, co miało z tym cechę wspólną. Był to przypadek naprawdę bardzo ciekawy. Gdy wyszła pielęgniarka, doszło do poprawy. Pacjent się wtedy bardzo szybko uspokoił. Doktor czym prędzej czystą wodą go napoił. To dało pewne skutki do diagnozy. Może pacjent miał nietolerancję laktozy? Musiało być to z tym coś związanego, że po ujrzeniu piersi skrawka małego zachowanie chłopaka zupełnie się zmieniło, jakby go cycusiowym czarem omamiło. Sięgnął po fajkę i zaczął się zastanawiać. Co chwila okulary i wąsy swe poprawiać, co miało pomóc w myśleniu procesach. Musiał chwilę podumać po takich ekscesach. Zaglądnął do swojej służbowej walizy, otworzył księgę i przeszedł do analizy. Pacjent przez krótki czas był bardzo roztrzęsiony, by znowu po chwili zrobić się osłabiony. Gdy zobaczył fragment kobiecego ciała, cała krew mu z głowy nagle wyleciała. Doszło wtedy do niebezpiecznej sytuacji, gdy nastąpiło do objawów eskalacji. Szybko sytuacja pacjenta się polepszyła, jak asystentka znów na zaplecze ruszyła. Oddech chłopaka od razu stał się wyrównany, cały kryzys w mig został zażegnany. Doktor przez dłuższą chwilę był zamyślony, potem szybko wertował mądrej księgi strony. Tak mu się zdawało, że gdzieś już o tym czytał. Dla pewności jeszcze pacjenta dopytał. Słuchaj, ile razy dziennie się masturbujesz? Jak często ręką w spodniach swych nurkujesz? W tym wieku jest to chęć dość często spotykana do samotnego tarmoszenia pelikana. Doktorze, nie rozumiem, do czego pan zmierza. Czy chodzi tutaj o mojego tancerza? To okropne, nigdy mnie na żadnym dłubaniu nie złapano. Mam z nim styczność tylko przy sikaniu. Chłopak, gdy to mówił, był bardzo speszony. Medyk na takie uniki był doświadczony.
Bardzo proszę mi tu nie zgrywać porządnisia, objawy wskazują na męczenie turboptysia. Niestety w społeczeństwie tak się sprawy mają, a już zwłaszcza wśród chłopców, kiedy dorastają, ani chwili nie mogą zostać zupełnie sami. Wtedy grzeszne myśli władają ich głowami. W umysłach rodzi się niby mimochodem natrętna pokusa prosto z piekła rodem. Wtedy, gdy już odkryją, że coś im tam zwisa, mają silną potrzebę dotknięcia penisa. Piekielne szatany każą biedaka zbrukać, swoją wyobraźnią próbują go oszukać. Wystarczą im do tego najróżniejsze bzdety, najmniejszy chociaż impuls starcza do podniety. Już chociażby i fragment ponętnego kształtu staje się punktem zapalnym do samogwałtu. Wspomagając się też nieraz ordynarną gazetą, udają, że obcują z prawdziwą kobietą, albo też i chłopaczkiem, kiedy nie daj Boże, młodzieniec ma jakieś mrowienie w otworze. Na tym się jednak nie kończy ich zbrodnia, wtedy następuje kopulacji parodia. Tak ich przez noc trzyma, że dopiero z rana kończą przeładowywać swojego shotguna. Ze zmęczenia są wtedy cali zlani potem, od ręki pompującej tam i z powrotem. Na tym się nie kończą ich brudne poczynania, co zrobić z dowodami duszy zbrukania. Ciągle mają w głowie mali onaniści, zachowując się zupełnie jak naziści. Miliony małych żyć stworzonych do istnienia powinny posłużyć do pochwy wypełnienia. Na skutek wypaczenia zamiast do kobiety pada na podłogę do kibla lub skarpety. Umiera całe misterne stworzenie Boże, lądując na końcu w jakiejś ciemnej norze. Doktor wywód przerwał i spojrzał na pacjenta. Jego twarz była skupiona i bardzo przejęta. Przechodząc tym samym do diagnozy konkluzji, dodał: dużo przebywasz w świecie iluzji. To straszne, co pan mówi, już tego nie zniosę. Za swe straszne czyny karę słuszną poniosę. Czuję się teraz mym grzechem okropnie struty. Wrócę do domu i przystąpię do pokuty. Ukarana powinna zostać taka szuja. Gotów jestem na odcięcie swego chuja. Doktor poruszony rozwojem sytuacji dążył do załagodzenia owej konsultacji. Spokojnie, na szczęście to nie będzie konieczne. W dzisiejszych czasach takie środki są zbyteczne. Gdy choroba próbuje twą przyszłość zniweczyć, zaradzimy, by cię z onanizmu wyleczyć. Przypadki takie jak twój są skatalogowane. W encyklopedii wszystko jest opisane. Jak wykrywać, zapobiegać, leczyć i pomagać, by pacjent nie musiał się więcej z tym zmagać. Nie jest to wszakże wiedza medykom tajemna, że kuracja nie będzie za bardzo przyjemna. Z najlepszą metodą, jaką jest nam znana, będziemy z ciebie wypędzać tego szatana. Zaczniemy, byle na ludzi cię naprowadzić. Zastanówmy się więc, co ci tu poradzić. Na dobry początek najlepiej zapobiegać. Przebywania samotnie lepiej się wystrzegać. Od teraz, gdy leczenie trwa w pełnym toku, ktoś bez żadnych przerw powinien mieć cię na oku, byś nie mógł łatwo cichaczem bez poklasku, jak wcześniej w samotności bić Niemca po kasku.
Do tego spać tylko z rękami na widoku, by nie było szansy trzymać dłoni w kroku. Dieta raczej ostra, nie w ramach pokuty, ale aby oczyścić twój organizm z truty. Na koniec dużo sportu, na zewnątrz koniecznie, by na świeżym powietrzu przebywać społecznie. A gdy ciężko ci będzie na umyśle i ciele, zalecam sporo lodu i zimne kąpiele. To już wszystko, pozostało tylko poprosić, aby się za 4 dni na kontrolę zgłosić. Dziękuję, doktorze, życie mi pan ratuje. Choroba zupełnie zdrowie mi rujnuje. Niechże panu jeszcze dłoń uścisnę serdecznie. Lekarz schował ręce za plecami skutecznie. Na koniec pacjenta do wyjścia odprowadził, coś mu przy drzwiach wychodząc dobrego doradził i wrócił do swojego biurka zadowolony. Kolejny dobry uczynek został spełniony. Następne dni mijały w przychodni na ciężkiej pracy. Do gabinetu wciąż zgłaszali się biedacy, którzy siedzieli tam od rana do wieczora. Wszystkim zależałoby odwiedzić doktora. Poczekalnia wypełniona była po brzegi. Każdy nagle chciał się tu dostać na zabiegi, aż doktor zmuszony był podnieść swoją stawkę. W korytarzu dołożono kolejną ławkę. Jednak problemu kolejki to nie rozwiązało. Miejsca w holu dla wszystkich nie wystarczało. Pacjenci przybywali naprawdę rozmaici, jednak to mężczyźni byli bardziej chorowici. Uskarżali się nierzadko na różne bóle. Panna Jagoda zajmowała się nimi czule. Cały przekrój społeczny w holu zebrany był tutaj należycie zaopiekowany. Niektórzy deklarowali, że od siedzenia na krześle i na pannę Jagodę patrzenia już to wystarczyło, aby zdrowsi się czuli, nawet gdy się starą rybą poważnie struli. Lub młodzi dosłownie na chwilę przychodzili, przychodni zazwyczaj długo nie zabawili. Wchodzili tacy cali bladzi i przestraszeni, aby już po paru chwilach całkiem odmienieni, wychodzili zaraz pełni energii i zdrowia, chociaż wcześniej mieli objawy tępogłowia. Starsi bywali za to bardziej nachalni, wciąż mówili, że chcą być życiowo witalni. Doktor szybko musi im coś na to doradzić, aby z kobietą znów mogli sobie poradzić. Jednak podczas tego zgiełku i ambarasu doktor znalazł odrobinę cennego czasu na swojego wcześniejszego pacjenta, mimo to, że poczekalnia była zajęta. Zegar właśnie wybijał wyznaczoną porę, na którą chłopak miał umówioną kontrolę. Pacjent bardzo potrzebował tej konsultacji. Jego schorzenie wymagało ciągłej obserwacji. Doktor od rana był w pełni gotowości, więc czym prędzej przystąpił do czynności mających na celu stanu pacjenta sprawdzenie, czy całkiem już ustało siusiaka gnębienie. Niestety już od progu wyraźnie widać było, że młodzieńcowi się wcale nie polepszyło. Proszę szybko podejdź i stań tutaj na wadze. Nie chcę, aby coś umknęło mej uwadze. Rozchyl teraz proszę lekko swe portasy. Wyraźnie widać, że nastąpił spadek masy. Gdy oddychasz, słychać nieprzyjemne zipanie. Skóra twarzy nadal jest w fatalnym stanie. Unikasz kontaktu wzrokowego usilnie. Czy stosowałeś moje zalecenia pilnie? Pamiętaj, że musisz według nauk aktualnych natychmiast zaprzestać praktyk autoseksualnych.
Doktorze, przepraszam, niech mi pan uwierzy. Próbowałem wszystkiego, nawet pacierzy. Z początku szło dobrze, jakoś się trzymałem. O żadnych bezeceństwach wcale nie myślałem. Byłem całkiem pewien, że leczenie się udało. Piekielne pragnienie gdzieś głębi schowało. Jednak gdy ostatnio obok sklepu rybnego przechodziłem, stało się coś niedobrego. Znajoma woń w me nozdrze uderzyła, głęboko w podświadomości się gdzieś zaszyła. Poczułem się jak w dzikim leśnym buszu i ten charakterystyczny nacisk na podbrzuszu. Przed oczami ujrzałem włochatego niedźwiedzia, gdy do nosa dotarła delikatna woń śledzia. Zapachy ryb, choć już troszeczkę nadgniłe, okazały się dla wyobraźni bardzo miłe. Właśnie wtedy wyraźnie poczułem, jak mój drąg sam z jakichś powodów wskoczył mi do rąk. Chciałem go jakoś strząsnąć, odgonić próbowałem. Niestety wypuścić go z ręki nie zdołałem. A kiedy zwiększył się jeszcze poziom ekscytacji, już nie mogłem powstrzymać penisa akrobacji. Znów wywijałem nim cały dzień jak szalony, aż padłem na swe łóżko całkiem wykończony. Jestem przypadkiem beznadziejnego gatunku, dla którego medycyna nie zna już ratunku. Wszędzie wokoło pełno jest erotyzmu. Jak mam się nie poddawać temu hedonizmu? Czuję, że nie jest to zupełnie moja wina, kiedy ładna dziewczyna dupkę swą wypina. Może nie byłoby aż takim grymasem, gdybym robotę ręczną poprowadził czasem. Tego już szanowny doktor nie mógł słuchać. Czuł, że gniew ma ochotę w nim wybuchać. Mam pewne obawy, że nie zdajesz sobie sprawy, jakim zagrożeniem jest zabawa przyrodzeniem. Musisz więc koniecznie podejść do kolejnych prób. Onanizowanie się prowadzi do chorób. W nagłych przypadkach może nastąpić ślepota, będziesz czuł, jak twe członki ogarnia drętwota. Zmazy nocne to też boża abonimacja, do tego dochodzi także dezorientacja. Każda próba ręcznego ciśnienia spuszczenia prowadzi do powolnego penisa skurczenia. Tryskają na ziemię twe siły witalne, może mieć to skutki dla zdrowia agonalne. Widzę, że wzrok masz jakiś taki trochę mglisty, a jesteś dopiero na początku tej listy. Samogwałt jest jedną z najbardziej niemoralnych i najgorszych zarazem fiksacji autoseksualnych. Niech ci młodość tego problemu nie przykryje, wiele osób z tą chorobą już dawno nie żyje. Nie chciałbym tu rozsiewać plotek po eterze, ale resztę z nich też kiedyś śmierć zabierze. To jest piekło! Wykrzyknęły usta chłopaczka. Doktorowi zrobiło się szkoda biedaczka. W rzeczy samej moja babcia by teraz rzekła, samo zaspokajanie się to przedsionek do piekła. Bandyci, złodzieje, kłamcy i onaniści, a czasem nawet i prawdziwi ateiści, o nieposkromionych, nierządnych, piekielnych chcicach, biegają sobie wolno po naszych ulicach. Jeżeli stanie się to społeczną akceptacją, szybko inni zarażą się grzeszną masturbacją. Powinno budzić to w społeczeństwie trwogę. Te praktyki prowadzą prosto na złą drogę. Jest coraz gorzej u młodego pokolenia, wielu z nich ma ciągłą potrzebę ulżenia. Jeżeli nie chcesz zostać taki sam jak oni, nie możesz penisa męczyć już w swej dłoni. Twój stan ciągłej podniety przez to chorobowy nie jest przecież dla nauki zupełnie nowy. Ludzie już od wieków mają problem rączności, pisali już o tym nawet w starożytności.
A jako że jestem w tej materii uczony, każdy egzamin mam na piątkę zaliczony, wiem, że została już tylko ostatnia możliwość, aby na dobre powstrzymać tę obrzydliwość. Abyś nie czuł potrzeby walić w bębenek, przepisuję i zalecam szybki ożenek. Najlepiej z jakąś ruchliwą, ładną dziewczyną, aby była niewyspania twego przyczyną. Mam do tego wielką nadzieję, chłopcze drogi, że zasmakują ci wtedy bardziej pierogi, niż samotne gruchy swej po kątach walenie. Wtedy możemy liczyć na chuci ukojenie. Doktor zakończył wywód i usiadł za biurkiem. Niech ten chłopak przestanie się już bawić siurkiem. Dziękuję, doktorze, teraz już zrozumiałem. Widocznie za mało panować się starałem. Nie wiedziałem, że to piekło to tak na poważnie. Zachowałem się przez to bardzo nierozważnie. Jeszcze raz spróbuję podejść do leczenia próby, aby to nie doprowadziło mnie do zguby. Widać było, że doktor jest zadowolony. Kolejny dobry uczynek został spełniony. Zanim nastąpi nasze miłe pożegnanie, odpowiedz mi jeszcze na jedno dziś pytanie. Czytałem rano kartę twojego leczenia. Nigdy nie spotkałem jeszcze takiego imienia. Naprawdę powiem ci, jestem bardzo ciekawy, skąd wziął się taki pomysł tu niespotykany. Mój ojciec był człowiekiem bardzo religijnym. Chciał mi dać imię po bohaterze biblijnym. Niestety popularne imiona były już zajęte, a on nie chciał, aby żadne było pominięte. Dał mi przez to imię w okolicy mniej znane, za to dzięki temu bardziej wyszukane. Niestety ojciec nie był w piśmie uczonym, więc imię zostało mi przez mędrców wyznaczonym. Wielu było takich, co ojcu doradzali i w końcu mi Onan na chrzcie świętym dali. A tak słyszałem o nim na mszy w kościele, to by wyjaśniało w tym przypadku bardzo wiele. Patron twój nie chciał zapłodnić po bracie żony, przez niesprawiedliwe prawo czuł się urażony. Chciał swym postępowaniem przekazać przestrogę i ejakulował nie w żonę, a na podłogę. Chłopak przytaknął i wyszedł głównymi drzwiami. Pielęgniarkę pożegnał dobrymi słowami. Na tym spotkanie lekarskie się zakończyło. Oby Onanowi się życie potoczyło. Następnie szacowny doktor poświęcił chwilę, aby uporządkować gabinet choć na tyle, by był gotowy na następnego pacjenta. Zaraz pani Jagoda wprowadzi delikwenta. Dzień dobry, doktorze! Mężczyzna się przywitał. Do biurka doktora z ledwością dokuśtykał. Lekarz przyjął go serdecznie swoim zwyczajem. Tym razem nie miał do czynienia z hultajem. Starszy wiekiem mężczyzna, na oko porządny. Nareszcie przyszedł na wizytę ktoś rozsądny. Jednak jego ubiór był lekko obszarpanym. To doktorowi wydawało się podejrzanym. Co też się szanownemu panu przytrafiło? Zagaił rozmowę, aby zacząć jakoś miło. Doktorze, mam poważny problem z mą nogą. Upadłem idąc w zasadzie prostą drogą. Szedłem zrobić zakupy do sklepu rybnego, lecz zagapiłem się na coś dość ciekawego. Kostka jest cała napuchnięta już od rana. Wydaje mi się, że może ona być złamana. Na szczęście pani Jagoda mnie ocaliła. Cały ranek moje bóle dzielnie koiła.
Lekarzowi te dane całkiem wystarczyły, następnie sprawy dość szybko się potoczyły. Doktor swoje ulubione szkiełko przygotował, wzdychnął, na jego twarzy uśmiech zakrólował. Rozpoczął medyczny wywiad i zadał pytanie. Nie miał czasu na sprawy w bawełnę owijanie. Słuchaj, ile razy dziennie się masturbujesz? Jak często ręką w spodniach swych nurkujesz?